Cześć, witam Was wszystkich, Majs z tej strony. Dzisiaj odcinek poradnikowy. W zasadzie bardzo fajny tip dla Was, jak znaleźć dobre, darmowe typy na serwisie blogabet. I wcale te dobre, darmowe typy nie muszą mniej znaczyć niż te płatne, rozdmuchane, ale to Wam o tej subtelnej różnicy powiem, kto i jak i dlaczego powinien szukać takich typów. Blogabet pewnie większość z Was zna, jeżeli nie, no to też za moment do niego przejdę. Ja powiem szczerze, że inspirowałem jakby mój serwis właśnie serwisem blogabet. Ogólnie ta branża jakby z takich serwisów trochę podupada. Mój serwis jest fajnym narzędziem do tego, co robimy tutaj na YouTube i parę fajnych typerów naprawdę się wyklarowało, ale cały czas czeka na zmianę hostingu, cały czas czeka na czas wolny programisty, bo niestety zlecić tego bardziej nie mogę pobocznie, czy może mogę, ale nie ma dokumentacji, więc jestem zmuszony czekać, ale tak jak mówię, no strony nie zostawiam, ona na razie jest trochę w letargu, ale wrócimy z tematem mocniej, no bo też mamy trochę taki czas wakacyjny, święto, czerwcowy weekend, więc mam nadzieję, że jak będzie już ruszą wszystkie ligi sierpień, wrzesień, to będzie wszystko gotowe. Piszecie czasem, dlatego też informuję w kontekście tego odcinka. Jeszcze jedna kwestia informacyjna. Jeżeli nie chcecie tego słuchać informacyjnie, przejść do konkretów, no to możecie od razu w spisie treści przewinąć. Uruchomiliśmy nowe grupy, nowa strona też jeszcze nie do końca skończona, bo nie ma na przykład zakładki szkoleniowej, która będzie, już mamy po prostu termin na spotkanie. Jak ktoś będzie się chciał z nami spotkać albo wykupić szkolenie, to będziemy później o tym informować. 3 wrzesień to jest taki termin, gdzie na 90% będziemy coś takiego robić. Są trzy grupy, są to nowe grupy, więc połączyliśmy siłę, postawiliśmy na value betting, na narzędzia, na współpracę z Olkiem i Kamilem, którzy są programistami. No i plus jakby mamy jakieś doświadczenie, więc działamy w sumie już tutaj w kwestii też tych grup we trzech. Trzy mamy grupy z singlami, grupa AKO, grupa linie specjalne. Niedługo będziemy wrzucać <clears throat> podsumowanie, bo już mamy praktycznie połowę miesiąca. Grupa AKO na razie na dużym plusie, jeżeli ktoś był od początku. Grupa singli i linii specjalnych tak w okolicach zera, ale jest to dopiero początek. Oficjalne statystyki będą podane na kanale. Fajnie, bardzo dużo osób Was dołącza, już chyba łącznie to praktycznie może i ponad 300 osób nam zaufało, więc to też pokazuje skalę nam, że robimy coś fajnego, znaczy w tym momencie, tak, zaufało, nie mówię, co się działo wcześniej.
Jeżeli po prostu chcecie coś bardziej o tych grupach, bo też często mi zadajecie pytania, kiedy typy, co i jak to w ogóle działa, zachęcam do obejrzenia ostatnich streamów lub po prostu materiałów, gdzie pokazaliśmy nasze wygrane, grając po prostu pod skanery, pod value betting, gdzie doszliśmy tam w około 4 miesiącach do 100 tysięcy, 108 tysięcy. Są też, żeby nie było tylko, że my wygrany jednego człowieka z naszego szkolenia i będziemy tych materiałów dawali więcej, żeby też oczywiście wzbudzić waszą wiarygodność, tak, że to nie jest żaden wał, tylko da się w ten sposób zrobić, tylko musisz mieć pewne predyspozycje. Powiem tak, grupy płatne niech będą, one powinny być dla osób, które już po prostu kumają, o co w tym wszystkim chodzi, czasem zadajecie pytania, oj, wszedłem powiedzmy 2 dni i jest jakaś czarna seria 1 na 10, że wszedł, albo 0 na 10. Tak to się gra, proszę obejrzyjcie najpierw te filmiki, jak pokazywaliśmy. To jest gra długofalowa, która w długiej perspektywie przyniesie korzyści, ale trzeba mieć dobrze rozpracowany budżet, dobrą strategię, a nie ten budżet mieć na 2 dni lub jakiś bardzo mały, bo to wtedy wówczas nie ma dla Was sensu. Można 90% osób z Was kupuje przez naszą stronę Sport BC i spoko, bo tak też przemianowaliśmy, ale jeżeli ktoś jeszcze chce poprzez Patronite, gdzie działaliśmy bardzo długo, no to może to zrobić, tylko pamiętajcie, są nowe progi, one są wyższe od 115, 120 i wszystko 300, ewentualnie linie specjalne 85 zł. To są takie same progi jak na stronie. Preferuję, żebyście to robili przez stronę, nam jest po prostu łatwiej, bo tam automat wszystko robi. Jeżeli ktoś chce, nie namawiam, ale obejrzyjcie sobie wcześniejsze materiały, jak kogoś taka gra interesuje. W ten sposób, że opieramy tutaj na automatyce i na opłacalnych zakładach, na wartości oczekiwanej tą grę samą, to zapraszam do współpracy. Każda grupa ma typy z pozytywną, z dodatnią wartością oczekiwaną. No i to tyle w kwestii informacyjnej. Dziś przejdziemy sobie do Blogabeta, czyli tego największego serwisu, który jeszcze dobrze sobie radzi. Szkoda właśnie patrzeć na tą branżę płatnych typów, bo no mój serwis stoi, ale to jest spowodowane czym innym niż po prostu, że nie chcę w niego inwestować, tylko chwilową zadyszką braku czasu dla programisty, ale to naprawimy w swoim czasie. No my nie jesteśmy jeszcze tacy wielcy, ale Betrush, TipsterTube czy inne serwisy już naprawdę dyszą, Blogabet też sobie działa. Jest to spowodowane, że często typerzy przerzucają swoich klientów, swój jakby fame na prywatne grupy, nie płacąc prowizji i być może jest tych typerów mniej, ale dalej są bardzo fajne kąski. Ja Wam pokażę taką jedną moją strategię, bo oczywiście płatni typerzy jak najbardziej. Jeżeli dają Ci wartość i znasz ich, że są dobrzy, to pewnie, bo my też bazujemy na płatnych typerach, też na grupie, nawet mamy i niektórych wcześniej niż gdziekolwiek coś wrzuci, no ale ta cena za takie coś jest dość spora, żeby ją ponieść, ale jeżeli Wiemy, jak tak robić, to możemy tak robić, ale wątpię, żeby osoba, która zaczyna swoją przygodę, chciała wyłożyć kilkaset euro, nawet kupuje się jakiegoś gościa na Blogabecie. Jest dużo mega fajnych tutaj mocnych typerów, że na przykład Ededi, Vladow, czy po prostu nawet Komzon na Betrush. Okej, statystyki, wszystko super, ale bardzo dużo osób ich obserwuje. Trudno pograć, mega spadki i czasami to są tylko statystyki dla statystyk. One w prawdziwej grze nie odzwierciedlą, ale można iść inną drogą, gdzie często ja preferuję coś takiego, często Wam wrzucałem te typy czy na strefę otwartą, albo nawet też zamkniętą, jakie takie moje z researchu. Poszukać tak zwanych wschodzących typerów, gdzie oni pracują na swoją markę. No i pokażę Wam kilku takich dla przykładu, no może nie wszystkich, bo niektórzy już, znaczy na pewno nie wszystkich, bo raz nie będę chciał wszystkiego zdradzać, dwa, niektórzy już po prostu przeszli na płatny serwis, a trzy, no może niektórych już po prostu tutaj nie ma. Jednak uważam, że to jest dość fajna, mocna strategia, dlatego zaczniemy sobie od tego pierwszego typera, a on nazywa się Skorea. A poza tym, no, jak ktoś powie reklama, no <laughs> nie znam tych gości osobiście, ale jeżeli kogoś zareklamuję tutaj i nie wiem, ktoś będzie z nich followował, no to okej, niech mają brawa za znakomitą robotę, bo tych, co robią dobrą robotę, warto docenić bezinteresownie. Tych, co robią scama, jest ich tutaj nawet na YouTubie trochę, no to wtedy albo olać, albo zganić, no ale nie będziemy się tutaj nad tym rozwodzić. Chodzi o typerów blogabet sensownych, czyli jeżeli chcesz kogoś ciekawego, sam nie masz pomysłu na typy, a znaleźć jakichś specjalistów, ja proponuję sobie wyfiltrować po różnych sportach typerów, profile i zwrócić uwagę na pewne rzeczy. Ten pierwszy typer z Korea dla mnie to jest perełka, próba bardzo wiarygodna, profit, yield, super, ale zobaczcie, dużo już followersów, więc sporo osób obserwuje jego typy. Nie ma jakiejś takiej wielkiej tragedii ze spadkami, ale oczywiście coś takiego może nastąpić, trzeba brać to pod uwagę. To, że typer poda, to wy zaraz możecie mieć co innego, zależy kto pierwszy ile położy na dany rynek. Jest to, mam nadzieję, że zrozumiałe dla wielu. Jak wskazuje tutaj, chociaż nie każdy może po prostu prawdę tutaj mówić, jest to typer z Korei Południowej, więc, ale jego styl właśnie obstawiania nie jest koniecznie taki, że obstawia te rynki azjatyckie. Często właśnie on obstawia rynki skandynawskie. Teraz też mamy taki przekrój, wiadomo, czerwcowy, gdzie naprawdę niewiele się dzieje, ale rzucimy sobie uwagę na to, co robił. To jest cały czas ten gość jest w profilach darmowych i można spokojnie sobie śledzić. A ja zwracam też uwagę, żeby typer nie był stricte gościem samego live'a, bo na tych live'ach raz, że można trochę oszukiwać w tym blogabecie, wiadomo, system może nie wyłapać, a poza tym no granie live'ów na blogabecie, no Mija się z celem pre-match jak najbardziej, chociaż mówię, u niektórych mogą być spadki, mogą być ruchy, ale ja staram się dobierać tak, że właśnie szukać takich wschodzących gwiazd albo kogoś, kto jest na topie, ale jeszcze nie ma tragedii z jego graniem. Pierwsze, co powinniście sobie zrobić, to wejść w szersze statystyki. To jest ważne, nie tylko te cyferki same tutaj są ważne. Zobaczycie, co gościu typuje, w czym się specjalizuje. Tutaj widzimy combo i piłka nożna, bardzo fajne współczynniki, ale jeszcze bardziej bym radził zasięgnąć sobie kategorii i zobaczyć, czy coś jest tutaj fajnego, co sprawia, że możemy zwrócić uwagę na tego gościa. W zakładach akumulowanych ma bardzo fajną 116 typów, 41 yield. No 116 może nie jest takie duże, ale jest ok, tak? Szukamy jakichś takich dużych wartości. Co on jeszcze typuje? Zobaczcie, mecze towarzyskie, dlatego dla mnie było to mega właśnie fajną rzeczą, żeby zwrócić na tego gościa uwagę. 51%, znaczy trafionych, tak? Bo to są trafione. Moment, gdzie te mecze towarzyskie? Friendly game. Dobra, tutaj mamy 21% yieldu. Często te mecze towarzyskie będziecie mieli teraz w takim właśnie czasie, kiedy nic się nie dzieje i ten gość naprawdę wyłapuje fajne perełki. Oczywiście nie będzie to na każdym booku, trzeba sobie zdać sprawę, więc głównie skorzystacie na tych bookach, które mają dość szeroką ofertę. Zależy, kto gdzie mieszka, czy w Polsce, czy w zagranicy, to już sobie dostosuję. I patrząc dalej właśnie na gościa, no live bety też ma bardzo duży współczynnik, ale te live bety nie są jakby dla mnie takie wielce miarodajne. Ligi skandynawskie, Szwecja, tutaj mu dobrze idzie, Turcja, na Turcja 3 typy, tak? I zobaczcie, on mało typuje rzeczy jakby z własnego rynku, chociaż oczywiście też to robi, ale skupia się na pewnych ligach, które mają Malezja tylko 5 typów, czyli też z jego regionu, a ma mało, czyli na meczach jakby towarzyskich i w combo bardzo fajnie idzie. Polecam, warto sprawdzać. Sporo gra też w Skandynawii, więc mogę śmiało polecić. Następny typer Valeo Bułgar, spojrzycie na statystyki, 10% yieldu, no jest moim zdaniem to bardzo fajny yield, 663 typy. W tym momencie to wiadomo, każdy albo coś siłuje, powiedzmy Liga Narodów, wiemy, jaka była niespodzianki. Żałuję, że nie robiłem materiału Lidze Narodów, bo ja zazwyczaj bym grał pod te niespodzianki, tym pewnie zrobił wow na kanale, ale niestety nie miałem czasu, bo ta rehabilitacja i tego typu sprawy. Dobra, po prostu patrzymy dalej, bo też nie chcę, żeby to było aż tak na bardzo przegadane. Gościu specjalizuje się w futbolu, wiadomo, 588 profitu, coś tam w kombo, ale to jest malutko, 5 typów nawet nie bierzemy pod uwagę. No i co? No i widzimy, że gość jest z Bułgarii. I to, co mi się rzuca w oczy, 59 typów z Bułgarii, no też można powiedzieć, że żadna próba, ale 18% yieldu na tym. Warto zwrócić uwagę, gość jest wschodzący, ale już ma 310 followersów.
To jest dość ciekawy wynik, ale w czym najbardziej on się specjalizuje? Ja mam go właśnie dla Bułgarii i dla Izraela 53%, no to skuteczność nie jest jakaś istotna, ale 18% yieldu, więc jeżeli znacie Dediego, że on jest kozakiem, to tu macie odpowiednik tego gościa, który jest darmowy i naprawdę ten Izrael da się wyłapać, bo nieraz Wam to wrzucałem, więc tego gościa można też followować, żeby sobie robić takie właśnie portfolio typerów darmowych, od czegoś zacząć i grać właśnie fajnych gości, których warto grać, tak? A nie słuchać gości, którzy tylko coś tam pierdzielą pod flash score'a albo jakieś tam sprzedają marzenia i bzdety, bo albo mamy świetnych typerów, albo po prostu gramy na value bettingu. No a ewentualnie jeszcze można na jakieś pomyłki booków, na innych sposobów nie znam, gdzie można by było jakieś cuda wyczyniać. Następny gość, powiecie 5% yieldu, Czech betting, 8 followersów, więc bardzo mało osób go obserwuje, więc to jest dla nas fajna opcja, żeby spojrzeć na gościa. Hokej na lodzie, zobaczcie, 124 profitu, 9% yieldu, więc tu radzi sobie fajnie. No i w tym hokeju na lodzie zobaczymy, czy jeszcze coś ma. Różne Szwecja, Słowacja, KHL, trochę NHL-a, Finlandia i <laughs> że paradoksalnie z Czechami mu nie po drodze i tych typów 10, więc gościu sobie dość fajnie radzi. W czeskiej lidze sobie nie radzi, to dobrze, ale fajnie można spojrzeć, że od hokeja. Jak często wpisujecie w filtracjach, że chcecie na blogabecie znaleźć kogo od hokeja, no to można Wam też błędnie pokazać, więc zawsze ja patrzę na jakieś statystyki, dla mnie też jeszcze jest istotne, czy gość podchodzi fajnie do danej, do rzeczy, których robi, czy pisze analizy. Akurat zwracam na to uwagę, ale tych, co Wam pokazałem, być może piszą, czy nie piszą. Zobaczymy, bo o, tutaj właśnie gość pisze analizy, więc też bardziej się poświęca, jest to jakiś tam plus, wartość dodana, żeby obserwować. Idziemy sobie dalej. Maka Maxim, gość z Mołdawii, 91 followersów, 7%, 229 profitu. Skuteczność, jak dla większości mówicie, skuteczność, skuteczność, zobaczcie. Skuteczność ma 48 do 43, trochę zwrotów. Co gra w tym momencie nie jest to istotnie ważne, co grał, więc wchodzimy sobie w statystyki. Football, combo. Dobrze, że jak ktoś ma też swoją dziedzinę, oczywiście jest to bardzo ważne. Co jest dla mnie najważniejsze? Mołdawia 201 profitu, 25 yieldu po 104 typach. Nie jest to wielka próba, a w zasadzie bym powiedział niewielka, ale to jest już coś, że można tego gościa obserwować i wcale nie trzeba, nawet jak weźmiecie sobie suba na mail czy na SMS-a, nie trzeba brać pod uwagę jakby innych rzeczy, tylko tym, co gościu się specjalizuje, jest z Mołdawii, może znać tamten rynek dość dobrze.
Więc polecam live, single przede wszystkim. No live'ów jest też trochę, to też jest singli, też możecie sobie sprawdzić. Ja preferuję głównie przedmeczowe. Jeżeli ktoś używa stawkowania od jednej jednostki do 10, to też warto sprawdzać, jaka jest moc typu, tak? Bo nie mówię, żeby wszystko grać od razu. Jak ktoś preferuje stałą stawkę, no to wtedy stawka stałą jedziemy raczej wszystko. Dobra, następny gościu od rugby. No i tu mamy stricte pod sport, 192 followersów, 14% yieldu, 175 typów. Mała jeszcze próba, 103 profitu, ale fajnie, bo jeżeli od rugby nie będziecie mieli wielu specjalistów i myślę, że warto. No tutaj <laughs> obstawiam, dobrze brzmi w tym kontekście, że gość będzie grał tylko rugby, nie będzie tu się wychylał. No coś miał tu z basketu, ale powiedzmy rugby ogólne, union i amerykańskie i combo, czyli w sumie robi na combo ten profit najlepiej, ale combo są z typów z rugby, bo wiem, ponieważ sam korzystam i jestem zadowolony. Następny gość, co można spokojnie polecić, zupełnie for free. Kolejny pan, jeżeli ktoś chce grać komercję, czyli to, co najbardziej lubi, dostępne wszędzie, to też można poszukać gościa, który lepiej do tego podejdzie niż wy. 7%, 580 typów, całkiem, całkiem fajny wynik, 141 followersów, spadków nie będzie tutaj, chociaż ja nie patrzę tutaj pod względem na tego gościa, na samą jakby komercję. Teraz jest koniec sezonów, ale pokażę Wam, co on grał i co jest najbardziej istotne. Oczywiście piłka, 51 skuteczności, 7 profit, średni kurs, średnia stawka. Jeżeli sobie spojrzymy na to szerzej, 121 typów z USA, 38%, 19% yieldu. Głównie to jest piłka nożna w USA jego i to sprawia, że fajnie tutaj pod tym kątem wziąć takiego gościa pod uwagę. Hiszpańska Premier Liga 20%, 14% yieldu. Też biorę pod uwagę, typów jest sporo, 105, jak powtarzam, nie jest to miarodajna próba do jego wyczynów, bo przydałoby się chociaż 500 albo i 1000, albo jeszcze więcej, ale szukamy tu wschodzących gwiazd, więc spoko, mogę Wam go polecić. Gość gra zakłady, gdzie pogracie w zasadzie wszędzie, tak? I ostatni tutaj gwiazda Big Boy z Węgier. Gość, spojrzycie, może nie imponujące liczby, 48 profitów, 10% yieldu, 75 followersów. No i domyślacie się pewnie, co gra, jak patrzycie tutaj, no grywa sobie jakieś combo. Widać, że tu jest akurat Węgry, no i pewnie już wiecie po tym, jak mnie słuchaliście, że spojrzymy tutaj pod uwagę kategorii, głównie piłka nożna, 226 typów. Basket węgierski mu nie idzie, ale znajdźmy sobie tutaj Węgry, tutaj akurat bardzo mało typów. No nawet Ligę Holenderską. Tutaj mamy 60 typów, 63% skuteczności, 19, 18% yieldu. No i właśnie, zachęcam do właśnie szukania w ten sposób. 30 combo plus 10, 17% yieldu, to też mu nieźle idzie. W ten sposób do szukania właśnie swoich faworytów. Ja mam nadzieję, że na waszym serwisie podziemne typy pojawią się właśnie tacy typerzy jak Vision, jak Bub92, jak Myndos, gdzie e-sport, tenis stołowy, koszykówka. Tacy właśnie też jak tutaj, będzie ich coraz więcej, bo będziemy robić też w tym stopniu materiały, więc reasumując dzisiejsze jakby takie pogadanie, jak chcecie zacząć i nie czujecie się na siłach, żeby sami typować, no to typujcie gości, którzy coś tam reprezentują, podpowiedziałem Wam gdzie, co i jak szukać. Możecie sobie takie statystyki, znaczy powinniście takie statystyki sobie robić w Excelu, że ten gość od tego sportu jest, robi takie wyniki. No i szukać takich wschodzących gwiazd. Oczywiście będzie moment, że gość, który fajnie wypłynie, będzie miał profit, przejdzie na typera płatnego, ale wy będziecie wiedzieli, że już jak pograliście po takich kursach, jeżeli zarobiliście, to czy warto takiemu gościowi zapłacić powiedzmy te 30, 40 czy 50 euro, bo zawsze są takie ceny tu na Blogabecie. I wtedy to jest najlepsza puenta do tego, czy warto kupować płatnych typerów, czy oni nam dają, czy oni nam coś dają, czy nie dają, a nie po prostu od razu, jeszcze wielu rzeczy nie wiem, a rzucam się na głęboką wodę. Przenoszę odpowiedzialność swoją w głowę typera, że jak on zrobi zły wynik, to i ja nie zarobię, nie wiedząc, jak do końca to funkcjonuje. Więc polecam poszperać sobie. Po Blogabecie dałem Wam kilka propozycji, mam nadzieję, że sensownych. Ja z tego typu działań jestem zadowolony. Jeżeli ktoś jest oczywiście, zwiążecie się grą i ta gra Wam pasuje, potem przejdzie na premium. Myślę, że warto kontynuować, ale to wszystko Wy musicie liczyć. To jest jedna droga, droga zastępcza, gdzie Wy nie typujecie, tylko szukacie typerów. No i oczywiście powodzenia w szukaniu, żeby tych typerów wyszukiwali dobrych, jeszcze fajniejszych niż ja, bo ja teraz w tym momencie nie zrobiłem jakiegoś dużego researchu, pokazałem Wam garstkę osób, na których zwracam uwagę. Powiem Wam, jest ich jeszcze więcej, pojawiają się, no niektórzy znikają, niektórzy przychodzą na premium, ale no, jest to fajna taka piaskownica do szukania wartościowych gości dla Waszej gry.
To tyle z mojej strony. Przypominam, jak chce ktoś dołączyć do naszego grania, gdzie preferujemy automatyzację, skanery do value betów, no i cała bajka polega na matematycznych zakładach, to zapraszamy. I zapraszam Was w sumie na następny film, gdzie z Tomkiem zrobimy sobie analizę Final Four piłki ręcznej już niedługo. Pozdrawiam Was, miłego weekendu, wypoczywajcie. Cześć, Mike.